Cześć, jak zwykle w niedzielę zapraszam Was do kolejnego tłumaczenia zdań. Dzisiaj będzie trochę inaczej niż zwykle. Będziemy tłumaczyć zdania, ale w każdym z tych zdań pojawi się czasownik bądź słówko od czasownika klettern. No i w ten sposób chcę Wam pokazać, w jak różnych kontekstach możemy użyć tego czasownika i jak to codzienne konteksty właśnie są, jakie są to codzienne konteksty, więc myślę, że będziecie mogli śmiało ten czasownik, to słówko klettern wykorzystać nieraz. No to zaczynamy. Nasze pierwsze zdanie brzmi: jego siostra jest bardzo zwinna, potrafi wdrapać się na dach i po ścianie. Jak myślicie, gdzie ukryte jest to słówko klettern? Bo oczywiście tego słówka klettern musimy tu użyć. No i to będzie właśnie wdrapywać się. Wdrapywać się to klettern. I tutaj jeszcze w mini słowniczku podałam Wam przymiotnik flink, co oznacza zwinny, zwinna, taki sprawny. Teraz znając już te dwa słówka, możemy śmiało wrócić do naszego zdania i spróbować je przetłumaczyć na język niemiecki. Jego siostra, czyli po prostu seine Schwester, jest, ist, bardzo, sehr i zwinny, tak jak zwinna, tak jak sobie powiedzieliśmy, to flink. Seine Schwester ist sehr flink. Ona potrafi wdrapać się na dach i po ścianie. I słuchajcie, gdy mamy słówko wdrapywać się, to jest to czasownik określający ruch. Dlatego, gdy wdrapujemy się na dach, czyli na coś w poziomie, to użyjemy przyimka auf, po którym wystąpi biernik, ponieważ określamy ruch. Więc powiemy sie kann auf das Dach oder sie kann aufs Dach, czyli to auf das skracamy do formy aufs und po ścianie. Po ścianie to już jest na, w pionie. Gdy używamy przyimka na w pionie, to używamy oczywiście po niemiecku przyimka an, po którym również wystąpi biernik, ponieważ określamy ruch. Czyli powiemy sobie an die Mauer i na końcu oczywiście klettern. Seine Schwester ist sehr flink, sie kann aufs Dach und an die Mauer klettern. Nasze kolejne zdanie brzmi: muszę szybko wgramolić się do samochodu. Gdzie tu jest ukryte klettern? Przed chwileczką mieliśmy wdrapywać się, wdrapać się, a tutaj naszym klettern jest czasownik wgramolić się. Czyli jeżeli gdzieś tak się wdrapujemy, wgramolujemy, to to będzie właśnie czasownik klettern. Ale by przejść do tłumaczenia tego zdania, spójrzmy jeszcze na mini słowniczek, który przygotowałam. Der Wagen to samochód, ale też pojazd.
Schnell, szybki, szybko, ale tutaj możemy też użyć blitzschnell. Blitzschnell to jest taki błyskawiczny, bardzo szybki. Blitzschnell myślę, że najlepiej tutaj przetłumaczyć właśnie jako błyskawicznie. Teraz możemy przejść do naszego tłumaczenia. Muszę, czyli ja, ich muss oczywiście, szybko. I tu możemy powiedzieć ich muss schnell oder ich muss blitzschnell do samochodu się wgramolić. Gdy wchodzimy do czegoś, do środka czegoś, to oczywiście użyjemy przyimka in. Mamy tutaj ruch, wgramolić się, wsiąść w tym znaczeniu, więc oczywiście po in wystąpi biernik. Wagen, samochód, pojazd ma rodzajnik der Wagen, więc tutaj zamieni nam się na den Wagen, czyli ich muss blitzschnell in den Wagen klettern, czyli muszę szybko wgramolić się do samochodu. I nasze ostatnie dzisiejsze zdanie brzmi: kupiliśmy wczoraj roślinę pnącą. No właśnie. Gdzie tutaj będzie nasze klettern ukryte? Kupiliśmy, no to wiadomo, kaufen. Tylko pnący. I rzeczywiście tutaj stworzymy z klettern Partizip 1, czyli imiesłów, i stworzymy z wspinać się, wdrapywać się, stworzymy właśnie pnący przez dodanie końcówki d. Roślina to die Pflanze. Wróćmy teraz do naszego zdania polskiego i możemy przejść do tłumaczenia. Kupiliśmy, czyli wir haben, ponieważ jest tutaj użyty czas przeszły, wir haben gestern. I teraz roślinę pnącą. Zaczniemy od rodzajnika, czyli eine. Klettern to wdrapywać się, wgramolić się, wspinać się. I z tego klettern tworzymy Partizip 2. A Partizip 2 tworzymy w ten sposób, że na końcu czasownika dajemy końcówkę d i do tego d jeszcze końcówkę przymiotnika, więc wyjdzie nam eine kletternde Pflanze gekauft. Wir haben gestern eine kletternde Pflanze gekauft. Dajcie znać, czy znaliście te znaczenia czasownika klettern. Jeżeli nie, to czy z chęcią będziecie ich używać, tych znaczeń właśnie w takim codziennym użytku? A jeżeli znaliście, to czy właśnie stosowaliście ten czasownik często, czy może jednak używaliście innych czasowników, a go pomijaliście? Do zobaczenia za tydzień w kolejnym tłumaczeniu zdań.